Siemanko, po głosie może być to jeszcze słychać, ale już mniej więcej jestem zdrowy, także mogę powrócić do nagrywania. Problemem był prawdopodobnie COVID, bo jeszcze nie wiem, będę miał wyniki za niedługo. Zostaw łapkę w górę, jeżeli cieszysz się, że przeżyłem, jeżeli się nie cieszysz, to możesz zostawić w dół, ale nikt jej nie zobaczy, bo taki jest nowy YouTube. Dzisiaj 30 skrzynek, tak na dobry początek, 30 skrzynek Raptide. I od dziś oczywiście, może nie daily, ale co 2 dni z portem wraca odcinek i oczywiście reklamka. Raid Shadow Legends, czyli gra mobilna z mnóstwem bohaterów, ciekawą mechaniką i magicznym światem. Użyj QR kod albo linku w opisie, aby pobrać Raid za darmo na swój telefon albo PC. Wejdź do gry i wypróbuj nową frakcję. Orkowie. Każdy z nich jest unikalny, ma własny klan oraz idealnie parszywy ryj. Tam mam w planach zdobyć Tile, może Grohaka, bo zajebiście wyglądają, a póki co to mam Goremaska, jakąś przybłędę, ale daję radę. Jeżeli chcesz dogonić mnie z poziomem, a mam już całkiem wysoki, to wejdź w kampanię, wybierz pierwszy stage, piknij najlepszych bohaterów i przechodź na automacie po kilka razy. Daje to mnóstwo srebra, przedmiotów i punktów doświadczenia. A w najbliższym czasie wchodzi aktualizacja o nazwie Guardian Ring i będziesz mógł zdobyć legendarne czempiony, a stare zupgrade'ować. Całe community Raida na to czeka. Z kodem QR lub linkiem w opisie otrzymasz na start 200 tysięcy srebra, boosty, czempiona honoru i wiele więcej. Po odbiór nagrody kliknij w skrzynkę tutaj i to wszystko. Pobierz kodem QR lub linkiem w opisie. Do zobaczenia w gierce. Także witam po reklamie. Zabieramy się za otwieranie skrzynek operacji Raptide. Skrzynka kosztuje 2 zł, ja kupiłem tych skrzynek 30, czyli 60 chyba 2-3 zł zapłaciłem. No i dodatkowo klucze podychu, czyli tam 300, 280 chyba z 5 z kawałkiem, także no dość gruby opening jak na start, ale jak wrócić, to wiadomo, z przytupem. Pragnę oczywiście zaprosić jeszcze na mojego Twitcha, bo też tam wracam, nie streamowałem 10 dni. To jest Twitch TV, DMG Poland po slashu, DMG Poland, wziąłem chyba Poland, ale nieważne, dobrze, przyspieszamy opening. Przed nami jeszcze będzie opening nowych, Famas ładny, ZX Spectrum, a Battle Skirt. Przed nami jeszcze będzie opening, znaczy przed wami, nie? Bo ja go zrealizuję za dość niedługo, naprawdę dość krótki czas, prawdopodobnie po tym filmie już go zacznę nakręcać, otwieram dalej. Ale będzie opening tych kapsułek, co wyszły. Tylko że też w liczbie, no nie mniejszej niż 20, większej niż o czerwony, niż jakoś może 40 i to też przyspieszę odpowiednio na nagraniu. Będziemy polowali oczywiście na tą naklejkę Simpla. Znowu czerwony. No już tak podejrzewałem coś. Nie wiem, czy są jeszcze dostępne te kurcze pakiety za żetony, jak one mają. Te takie kolekcjonerskie pojemniki, ja ich chyba nie będę otwierał. Bo one są... Nagrałem jeden odcinek, nie, ja go chyba nawet nie wrzuciłem, ale tam nic nie dropi, nie? Można otwierać po 20, po 40, po 60. Na jednym live'ie, jeżeli kogoś nie było, a ktoś był, to super, to mu dziękuję. No to otworzyłem 150. Normalnie otwarć mam już prawie 300 tych wszystkich pojemników i nie miałem z tego jeszcze nic. I 300 razy 10 zł to jest prawie 3000, więc po prostu to jest głupota, myślę, to otwierać. W ogóle głupota otwierać skrzynię w CS-ie, cały czas to powtarzam.
No ale, no cóż, no otworzyłem i raczej na YouTubie tego nie otworzę. Ewentualnie shot z live'a. No to, bo na live'ie jeszcze pewnie coś tam się smyrnie. Ale 20 na strzała już za cholerę. Wolę te skrzynki. Niebieskie itemy coś tam oddają. I ostatnio wziąłem się za nagrywanie z chłopakami z Pompa Teamu. Z Ciastkiem to nagrywaliśmy, jak byłem chory, tam ostatnie 2 dni nagrywałem z nimi i jeszcze przed chorobą nagrywałem też, że 2 do 4 odcinków, bo nie pamiętam, co chłopaki wrzucają. Odcinki pojawiają się u Pewora, pojawiają się u Ciastka i pojawiają się u Naturala. Także można tam do nich wpaść, zobaczyć, co tam się było, głównie jakieś takie śmieszne gierki po prostu i fajna zabawa. I teraz pytanie jest do was, jeżeli jeszcze oglądacie. Czy chcecie takie odcinki również na tym kanale, bo oni są bardzo chętni, żeby nagrywać ze mną. I jestem chętny, żeby nagrywać również z nimi na mój kanał. Więc jeżeli coś, to dajcie znaka. Postaram się coś tam przekminić z jakichś śmiesznych mapek, ewentualnie możecie dać znaka i od razu polecić coś. To będzie ciekawe. Tylko nie gram czegoś, co już oni grali, nie? Nie chodzi o typ, bo Hide and Seek jest ogólnie taki coś rozbudowany, jeżeli chodzi o mapy, tylko nie konkretnie tą samą mapę. O, trzeci raz czerwony wypadł. Jest różowy, chociaż tyle. Pudełko zabawek. Pewnie kosztuje nic, ale sprawdzę. 7 złotych. O! I na odcinku tego, u Ciastka trafiłem kosę. Motylki te takie żółte. Dildoski Lore, one kosztowały chyba 600 złotych. Na speedrunie otworzyłem 20, mówię, oj tam. No i siekło. Także warto sobie też tam zobaczyć. Nie wiem, czy on nie ma moment dropnięcia kosy, tylko moment ma reakcji wszystkich na to. O, ładne. To ładne, chyba Factory New, a nie minimal. Ale ładne, ładne. Dobra, prawie połowa za nami. Wielkie gówno, jak zawsze. G3SG1 na oku. Proszę, żeby coś wypadło, żeby na odcinek było. Jak nie, to już wieczność na Keydropie będę otwierał. Keydrop to jest w ogóle zajebista stronka. 5% więcej jeszcze przy doładowaniu i same zajebiste rzeczy dropisz, kumasz? Trzeba przyspieszyć, bo odcinek będzie za długi. <clears throat> Muszę wynająć jakiegoś montażystę. Proszę, digielek, już mi się głos zaczyna łamać. No widzicie, że po chorobie nie udaje. Znowu MK ładna. Uuu, prawie Factory New. Dobra, jeszcze 9, powiedziałbym, że ostatnie 9, ale... Czarny Lotos. Po testach. A na speedrunku. 3, 2, 1. Czuwający.
Ajajaj, ale źle leci. Czarny lotos. Kurde. Naprawdę na to wydałem 300 zł? Nie wiem, który raz z rzędu. Czwarty czerwony. Przedostatni klucz. Oh. StatTraku. Minimal wear w StatTraku. Dobra, to mogło trochę uratować. Tak z 30 zł obstawiam. 23 zł. No, lepsze to niż nic. I to jest jednocześnie najlepszy drop z tego openingu praktycznie. Prawdopodobnie. Zobacz, czy zainwestuję mało, czy zainwestuję dużo, wynik jest przeważnie ten sam na tym openingu. Więc <laughs> raczej wrócę do otwierania po 20 skrzynek i po prostu siądzie, nie siądzie. Teraz miałem dużo, procentowo dużo szans na fajny drop, ale się nie udało. Podsumowania nie ma co robić, ewidentna strata, ewidentny minus. Około minus 50, 60, 70% nawet, ale już mi się tego nie chce sprawdzać. Dziękuję za odcinek, łapka w górę, subskrypcja, dzwonek, komentarz jakiś, jakikolwiek. Trzymaj się, siema.